Cześć, tu Jacek Brzezowski. Tchnienie Grozy jest darmową audycją, którą tworzę w wolnym czasie. Jeśli chcesz wesprzeć Tchnienie Grozy, wejdź na stronę patronite kropka pl ukośnik Tchnienie Grozy.
Z twoim odtwarzaczem nic się nie dzieje. Nie staraj się go regulować. Nie staraj się go podgłaśniać ani ściszać, przewijać do przodu ani w tył. Bowiem za chwilę wkroczysz do teatru wyobraźni, w którym poczujesz tchnienie grozy.
Robert Louis Stevenson, doktor Jekyll i Pan Hyde. Część trzecia. Adwokat zląkł się tych rozważań i przez czas pewien błądził we własnych wspomnieniach, sięgając najciemniejszych zakątków. Nie taił przed sobą obawy, że jakiś grzech młodości może wyskoczyć w każdej chwili, niby diablik po uniesieniu wieczka jego kryjówki. Przeszłość miał nieskazitelną. Niewiele ludzi mogłoby odczytać swój życiorys z równym spokojem. Mimo to jednak pan Utterson poczuł się prochem z powodu wielu złych postępków i urósł znów we własnych oczach dopiero na myśl o wielu innych, których zdołał uniknąć. Po takim rachunku sumienia wrócił do poprzedniego tematu nie bez iskierki nadziei. Warto by przypatrzyć się z bliska szanowanemu panu Hyde'owi, snuł rozważania. Hmm. Sądząc na oko, ten jegomość musi mieć sekrety. Czarne sekrety, wobec których najgorszy uczynek biednego Jekylla będzie jaśniał niczym słońce. Tak dłużej być nie może. Zimno mi się robi na myśl, że ta kreatura skrada się i staje nagle nad łóżkiem Henryka. Biedny, stary Jekyll. Co za przebudzenie. To przecie niebezpieczna historia. Jeżeli Hyde wie o istnieniu testamentu, może mu być pilno do schedy. Tak, tak, trzeba wtrącić swoje trzy grosze. Zabrać się do roboty. Zasępił się na chwilę. Jeżeli oczywiście Jekyll mi pozwoli, jeżeli tylko mi pozwoli.
Ostatnie zdanie pan Utterson dodał pod wpływem dziwnych punktów testamentu doktora Jekylla, które stanęły mu teraz przed oczyma wyobraźni. Doktor Jekyll jest zupełnie spokojny. Szczęśliwym zbiegiem okoliczności w dwa tygodnie później doktor Jekyll wydał jeden ze swych miłych obiadów dla kilku starych druhów, inteligentnych, znanych w mieście panów, znawców dobrego wina. Panu Uttersonowi udało się zostać po odejściu innych biesiadników, co nie było trudne, bo już dawniej weszło niejako w zwyczaj. Jeżeli ktoś lubił Uttersona, lubił go naprawdę. To też gospodarze chętnie zatrzymywali oschłego jurystę, gdy inni goście, weselsi i bardziej wygadani, opuścili ich progi. W dyskretnym jego towarzystwie, w atmosferze bogatego w treść milczenia w samotności, trzeźwieli duchowo po ożywieniu i zgiełku wesołej zabawy. Doktor Jekyll nie stanowił wyjątku z tej reguły. Kiedy więc zasiadł przed kominkiem naprzeciw starego przyjaciela, widać było, iż darzy go szczerą, gorącą sympatią. Mówił o tym wyraz twarzy i oczu tego rosłego, dobrze zbudowanego pięćdziesięcioletniego mężczyzny o gładko ogolonej twarzy i minie być może nieco przebiegłej, lecz zdradzającej niepośledni intelekt i głęboką dobroć. Chciałbym pogadać z tobą, Jekyll, odezwał się adwokat. Wiesz o tym twoim testamencie. Bystry obserwator dostrzegłby niezawodnie, że temat nie poszedł w smak gospodarzowi, który wszelako podjął go żartobliwie. Biedny Utterson, westchnął. Masz pecha, że trafi ci się taki klient. Jak żyję, nie widziałem człowieka zatroskanego czymś bardziej niż ty moją ostatnią wolą. Aha, zapomniałem o tym zacofanym pedancie Lanyonie, co łamie ręce nad moimi, jak się łaskawie wyraża, herezjami naukowymi. Nie przyglądaj mi się tak spode łba. Wiem, że z niego doskonały kolega i złote serce. Od dawna pragnę go częściej widywać, ale mimo wszystko to zacofany, powiedziałbym nawet ograniczony i gruboskórny pedant. Nigdy nie rozczarował mnie nikt tak jak stary, poczciwy Lanyon. Od początku nie pochwalałem twego kroku, dobrze o tym wiesz, podjął prawnik, puszczając mimo uszu świeżo rozpoczęty temat. Mowa o testamencie. Wiem, że go nie pochwalasz. Nigdy tego nie taiłeś, odparł dość szorstko doktor. I nie myślę taić. Ostatnio zapoznałem się po trosze z twoim panem Hyde'em. Pełna, urodziwa twarz gospodarza pobielała. Wargi zsiniały, a pod oczyma ukazały się głębokie cienie. Nie chciałbym O tym więcej słyszeć, rzucił doktor Jekyll. O ile sobie przypominam, umówiliśmy się, że to temat pogrzebany. Dowiedziałem się potwornych rzeczy, które nic nie mogą zmienić, dokończył lekarz tonem żywego wzburzenia. Nie rozumiesz mojej sytuacji. Jest bolesna i niecodzienna. Utterson, naprawdę niecodzienna. Słowa tu nic nie pomogą. Posłuchaj, Henryku, wybuchnął adwokat. Znasz mnie. Jestem człowiekiem godnym zaufania. Powiedz wszystko szczerze, a nie wątpię, że zdołam cię wyciągnąć z biedy. Poczciwy, zacny przyjacielu, odparł gospodarz. Jestem ci wdzięczny. Niewymownie wdzięczny. Doprawdy, braknie mi słów podzięki. Wierzę ci bez zastrzeżeń. Gdybym miał wybór, wolałbym zaufać tobie niż komukolwiek innemu na świecie, nie wyłączając siebie. Ale zapewniam cię, moja sprawa różni się bardzo od twoich o niej wyobrażeń. Nie jest aż taka kiepska. Wyznam ci coś, bo pragnę uspokoić twoje życzliwe serce. W każdej chwili, kiedy zechcę, mogę uwolnić się pana Hyde'a. Ręczę za prawdę tych słów, Utterson. Oto moja ręka. Jeszcze raz dziękuję ci serdecznie i dodam coś, czego na pewno nie weźmiesz mi za złe. To moja czysto osobista sprawa i zaklinam cię. Nie powracajmy do niej nigdy. Adwokat milczał, zapatrzony w ogień. Cóż, powiedział wreszcie, dźwigając się z fotela. Nie wątpię, że masz zupełną słuszność. Ponieważ jednak poruszyliśmy tę kwestię, mam nadzieję po raz ostatni, podjął doktor Jekyll, chciałbym ci jeszcze coś wytłumaczyć. Biedny Hyde żywo mnie interesuje. Wiem, że się z nim spotkał. Sam mi o tym powiedział. Obawiam się, że był niegrzeczny, gburowaty. Ale wierzaj mi, to młody człowiek, na którym mi zależy. Niezmiernie zależy, Utterson. Dlatego będę ci wdzięczny, jeżeli mi obiecasz, że kiedy mnie zabraknie, zajmiesz się nim i wprowadzisz go w słuszne prawa. Sądzę, że postąpiłbyś tak niewątpliwie, gdyby ci wszystko było wiadome, a twoja obietnica zdejmie mi znaczny ciężar z serca. Nie mogę udawać, że zdołam go kiedykolwiek polubić, odparł pan Utterson. Wcale się tego nie domagam, odparł lekarz, kładąc dłoń na ramieniu przyjaciela. Proszę tylko o zwykłą sprawiedliwość, o pomoc dla niego przez wzgląd na mnie, kiedy już stąd odejdę. Adwokat nie mógł powstrzymać westchnienia. To ci przyrzekam, powiedział.
Morderstwo Sir Daniersa Carew. Minęło wiele miesięcy. W październiku roku tysiąc osiemset bestialska zbrodnia wstrząsnęła Londynem i nabrała rozgłosu dzięki wysokiej pozycji ofiary. Nieliczne szczegóły były zdumiewające. Młoda służąca zamieszkała chwilowo samotnie w pewnym domu niedaleko rzeki, poszła do swojego pokoju na piętrze około godziny jedenastej wieczorem. Po zachodzie słońca ciężkie tumany mgieł przetoczyły się nad miastem. Później jednak chmury ustąpiły i pełnia księżyca jasno oświecała uliczkę przed oknem służbowego pokoju. Dziewczyna miała zapewne romantyczne usposobienie, gdyż siadła na swym kuferku stojącym w okiennej wnęce i zapadła w pół drzemkę, pół zadumę. Nigdy, jak często ze łzami w oczach opowiadała o swych przeżyciach, nigdy nie czuła się bardziej w zgodzie z całym światem i nie myślała życzliwiej o bliźnich. Siedząc tak, zobaczyła, że wytworny, bardzo piękny starzec o białych jak mleko włosach zbliża się uliczką. Naprzeciw zaś niego idzie mężczyzna szczególnie niskiego wzrostu, niewątpliwie mniej godny uwagi. Spotkanie nastąpiło tuż pod oknem służącej. Starzec skłonił się i z nader uprzejmym gestem zagadnął drugiego przechodnia. Dziewczyna odniosła wrażenie, że nie chodziło o ważną kwestię, a gesty starego pana wskazywały, że zapewne pyta o drogę. W tej chwili księżyc oświetlił go jasno. Twarz starca była szczególnie ujmująca. Miała wyraz łagodnej staroświeckiej uprzejmości, a zarazem dziwnej powagi, jak gdyby opartej na strasznym szacunku dla samego siebie. Obserwatorka przeniosła wzrok na drugiego mężczyznę i ze zdziwieniem poznała w nim niejakiego Hyde'a, który odwiedził niegdyś dom jej chlebodawcy i wzbudził w niej gwałtowną niechęć. Pan Hyde nie odpowiadał, lecz ze źle ukrywanym zniecierpliwieniem słuchał słów sędziwego pana i bawił się ciężką laską, którą trzymał w ręku. Nagle wpadł w furię. Zaczął tupać, wymachiwać laską, jak to określiła dziewczyna, zachowywać się niczym obłąkaniec. Starzec cofnął się zdziwiony i urażony grubiaństwem. Wtedy pan Hyde uniósł laskę i potężnym ciosem obalił go na ziemię. Potem, jak rozjuszona małpa, skoczył na ofiarę i depcąc ją nogami tłukł raz po raz, aż słychać było chrzęst łamanych kości. Ciało zsunęło się na jezdnię. Na ten okropny widok dziewczyna zemdlała.
O drugiej nad ranem odzyskała przytomność i wezwała policję. Morderca uszedł od dawna. Na środku uliczki leżały straszliwie zmasakrowane zwłoki. Laska, chociaż zrobiona z jakiegoś cennego drewna, ciężkiego i twardego, pękła na dwoje w rękach szaleńca. Jedna jej połowa potoczyła się do pobliskiego rynsztoka. Drugą niewątpliwie uniósł zabójca. W kieszeniach ofiary znaleziono sakiewkę i złoty zegarek. Nie było tam wszakże dokumentów lub papierów, oprócz zapieczętowanej koperty adresowanej do pana Uttersona. Adwokat miał zapewne tę przesyłkę otrzymać pocztą, lecz policja doręczyła mu ją nazajutrz rano, zanim jeszcze zdążył wstać z łóżka. Kiedy przeczytał list i usłyszał, co się stało, twarz mu spochmurniała. Nie powiem nic przed obejrzeniem ciała, rzekł. Sprawa może być poważniejsza, niż się wydaje. Zechcą panowie zaczekać na mnie chwilę. Wnet się ubiorę. Z grobową miną zjadł śniadanie i bez słowa pozwolił zawieźć się do komisariatu policji, gdzie tymczasem dostarczono ciało. Wszedłszy do kostnicy, smutno pokiwał głową. Tak, powiedział z głębokim żalem, poznaję go. To Sir Danvers Carew. Wielki Boże, zawołał policjant. Czy to możliwe? Niebawem jednak rozpogodził się pod wpływem połechtanej ambicji zawodowej. Sprawa narobi ładnego hałasu. Czy pan mecenas mógłby nam pomóc w odnalezieniu mordercy? Następnie streścił pobieżnie opowiadanie służącej i pokazał złamaną laskę. Prawnik wzdrygnął się, gdy po raz pierwszy usłyszał nazwisko Hyde'a, lecz widok łamanego kija rozproszył niezwłocznie wszelkie wątpliwości, bo pan Utterson łatwo rozpoznał laskę, którą sam przed laty ofiarował doktorowi Jekyllowi. Czy ów Hyde to osobnik niskiego wzrostu? Zapytał. Jest bardzo drobny i wygląda szczególnie odpychająco, tak przynajmniej zeznaje służąca, odrzekł policjant. Adwokat zamyślił się na moment, wnet jednak podniósł głowę i rzucił stanowczym tonem. Jeżeli zechce mi pan towarzyszyć, możemy zaraz moim powozem jechać do domu tego człowieka. Dochodziła dziewiąta rano. Pierwsza mgła jesienna zaczynała spowijać miasto. Z nieba spływały tumany czekoladowej barwy, ponieważ jednak wiatr szarpał je i rozpraszał nieustannie. Oświetlenie było nader dziwaczne i pan Utterson oglądał z wlokącego się powozu wszelkie odcienie półmroku. Na jednej ulicy było ciemno, jak późnym wieczorem. Na innej, kiedy nagły podmuch rozwiał mgłę, mizerny odblask dnia bielił kudłate strzępy oparów.
W zmieniającej się wciąż grze świateł i cieni, nędzna dzielnica Soho przedstawiała ponury widok. Błotniste uliczki, obdarci przechodnie, latarnie, których nikt nie gasił nad ranem i nie zapalał na nowo przed nadejściem ciemności. Wszystko to składało się na obraz widmowego miasta z koszmaru. Ponadto pan Utterson miał głowę pełną najczarniejszych myśli, a gdy spoglądał z ukosa na towarzysza przejażdżki, odczuwał mimowolny lęk przed prawem i jego sługami. Strach, który nawiedza niekiedy nawet najuczciwszych ludzi. Kiedy pojazd stanął pod wskazanym adresem, mgły uniosły się nieco i okazały obskurną uliczkę. Szynk ostatniego rzędu, francuską garkuchnią i stragan z kanapkami, za pensa i sałatkami po dwa pensy porcja. Hordy dzieci w łachmanach zapełniały sienie, a kobiety różnych narodowości, każda z kluczem w ręku, śpieszyły do szynku, aby rozpocząć dzień od dżynu. Po chwili brunatny tuman zgęstniał znów i przesłonił obrazy nędzarskiego życia. W takiej oto dzielnicy mieszkał faworyt Henryka Jekylla, przyszły dziedzic ćwierci miliona funtów. Drzwi otworzyła stara kobieta o cerze koloru kości słoniowej i srebrzystych włosach. Miała twarz obłudnej jędzy. Zachowywała się jednak układnie. Tak, pan Edward Hyde mieszka tutaj, ale nie ma go w domu. Tej nocy przyszedł nad ranem, lecz nie zabawił nawet godziny. Nie było w tym nic osobliwego, bo pan Hyde ma bardzo dziwne zwyczaje. Na przykład ostatnio nie był w domu blisko dwa miesiące. Aha. Dziękujemy. W takim razie chcielibyśmy zobaczyć jego mieszkanie, powiedział adwokat, a kiedy starucha zaczęła dowodzić, że to niemożliwe, rzucił suchym tonem. Wobec tego nie będę taił, kto mi towarzyszy. Inspektor Newcomen ze Scotland Yardu. Błysk złośliwej radości rozjaśnił twarz staruchy. A, wpadł nareszcie, zawołała. Co zrobił? Adwokat zerknął na inspektora, ten zaś odpowiedział mu równie znaczącym spojrzeniem. Widzę, że ptaszek nie cieszy się sympatią, mruknął i dodał zaraz pod adresem gospodyni. A teraz, dobra kobieto, wpuśćcie nas do mieszkania. Musimy zobaczyć, jak tu wygląda. Obszerny dom ział pustką. Na stałe nie mieszkał w nim nikt oprócz owej starej kobiety. A pan Hyde zajmował tylko dwa pokoje, urządzone jednak bogato i z nader dobrym smakiem. Butelki dobrych win wypełniały kredens. Zastawa była srebrna, obrusy i serwety w pięknym gatunku. Dywany pastelowych odcieni, grube i puszyste. Na ścianie wisiał cenny obraz, dar, jak przypuszczał pan Utterson, doktora Jekylla, wielkiego miłośnika i znawcy sztuki. Obecnie jednak zbytkowne komnaty wyglądały jak gdyby splądrowane niedawno i pośpiesznie.
Ubrania z powywracanymi kieszeniami leżały na podłodze. Szuflady były otwarte, a spory stos szarych popiołów dowodził, że w kominku spalono wiele papierów. Z popiołu inspektor wygrzebał grzbiet zielonej książeczki czekowej, który oparł się jakoś płomieniom. Druga część złamanej laski stała za uchylonymi drzwiami, co oczywiście ugruntowało podejrzenia i niezmiernie ucieszyło policjanta. Ale radość jego ukoronowała dopiero wizyta w banku, gdzie zbrodniarz miał na koncie kilka tysięcy funtów. Panie mecenasie, zawołał sługa prawa, historia prosta, mamy go w ręku. Przełożył Tadeusz Jan Dehnel. Czytał Jacek Brzezowski.